Hej, hej ludzie, w kolejnym odcinku z gry Alundra, już siódmym. I tak oto skończyliśmy walkę z tym wielkim strażnikiem, starożytnym strażnikiem, który chronił Larsa. Wróci-, wróciłem oczywiście do wioski. Chciałem kupić życie oczywiście, żeby mieć czternaście życia, ale to pięćset kosztuje, więc no trochę za mało kaski mam. I w tym momencie siedzę sobie na dachu. Dobra. Teraz, jak dobrze pamiętam, musimy iść do, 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 do... Czy tu trzeba było iść? Tak jest, tu trzeba było iść. Do... Jak on tam miał? Bonaire, właśnie, ponieważ Bonaire ma koszmary i demony po prostu są w nim i go niszczą od środka. Dobra, porozmawiam ze wszystkimi. I Phineas. Phineas. Ryan. Bonaire is always been a sound sleeper, but this is known as... Będę próbował tłumaczyć, ale trochę ciężko będzie. Bonaire has laid into has że ma koszmary, jest ciepły. Ten skin is slowly turning, że się tam coś zmienia. There can be little doubt as the... Coś tam, coś się z nim dzieje niedobrego. Dobra, chyba to wszystko u niego. Bo ona ciągle wzywa y, osobę o imieniu Sara. To brzmi jak ko kobieco. To brzmi jak kobiece imię. Tak jest, Sara to jest właśnie jego koszmar. Zobaczycie w śnie później, bo na pewno wejdziemy do jego snu. Już pamiętam, co to była za historia. Trzeba było też iść do... No, stół zniszczony. Ten dom zawsze był nienormalny. Musimy iść do Nadi. Musimy pogadać tutaj z wszystkimi. Ona też ma koszmary. Ona po prostu... Nie pamiętam, co z nią nie tak jest, ale ona chyba coś tam prowadzi zniszczenia, coś takiego. Już nie pamiętam dobrze, nie powiem wam, bo kiedy ja w tą grę grałem już.
Nadia has trapped of it's wish analyst. Nadia też jest uwięziona w jakimś koszmarze. And, we, and i my oboje wiemy, że tylko ty możesz jej pomóc z tym. Dobra, już jestem, już jakieś problemy. Nie naprawiłem symulatorem. Ciężko jest to naprawić. Strasznie ciężko. Nie wiem, co jest nie tak. Nie wiem, czy trzeba było odejść. Tak jest, odejść trzeba było. Co to za zgłosy? To brzmi jak... O nie. Nadia, och Nadia, dlaczego to zrobiłaś? Why, dlaczego my, moja córka i zmarłych, coś tam, R I P, coś tam było. Coś tam, czemu ona to robi i co się tam stało, coś takiego. Złe wiadomości. I to było z Yuri Tats on, to był zniszczy, po prostu został zniszczony dom Olena. We must find a way to stop. Musimy znaleźć sposób, żeby to zatrzymać te, te losowe zniszczenia. Uff, ciężko się to tłumaczy. Tam przepraszam ich. To nie jest twoja wina. I nie możesz tego kontrolować. Alona, no, no, dusza Nadii jest daleko stąd i musisz wejść do, szybko do jej snu i ją uratować. Nie, Septimus, Alundra can't, nie może wejść w mój sen is not elf boy. Czy to nie jest chłopiec elf? But I won't attempt sleep on the again, but my feelings might be less strange. I will just bring him here. Ona nie chce po prostu, żebyśmy tam wchodzili do jej snu. Zrób to, to coś tam zrób dla mnie, nie czytałem. Uh, I know everyone has already asked you this, but I will too. Please bring Bonaire back to us. Proszę Alundra sprowadź Bonaire. Mamy uratować Bonaire, ta, to jest prośba Nadii. No dobra, pójdziemy do Bonaira. Wkurza mnie ten emulator, szczerze wam powiem, bo gra mi nagle mnie wyrzuca. Może nie tracicie na to, w ogóle chyba nie tracicie na tym nic, ale mnie trochę denerwuje to. I się wkurzy i będę próbował i próbował, próbował, aż tego nie naprawię. Albo przerzucę się jakiś na inny emulator, zobaczę. Dobra, z Bonairem pogadajmy. Nad Alundra idę tam do swojej miłości. Proszę, tam uratuj. No jak, jak szybko możesz. Dobra, wchodzimy w sen jego. Jesteś tylko jedyna, ko a, kocham cię, Sara. You are only I want. Jesteś moją jedyną miłością. Tak jest, chodzimy.
To jest fajny etap. Fajny sen. Zobaczycie. Fajna postać Sary. Sen Bonaira. Sara, Sara. Nie bądź śmiała. You testimonies of baby to let me check you out. Pozwól mi się pokazać tam, coś tam. Here, tutaj. Jestem tu Greek God. Boginią, grecką boginią, coś takiego. Chodź tu do mnie, Bonaira, szybko. Dobra. Nie przejdziemy przez tego klocka, bo musimy odblokowywać po części takie statuetki. O, właśnie takie coś. I teraz się otworzy tutaj. Tam nie wejdziemy na górę, ponieważ nie mamy jak. Nie pamiętam, co tu na dole było, ale zejdziemy zobaczyć. Aha, tu save był. Tak? To save był? Tak, bo save jest zawsze taki oznaczony. Tak, to save był. Dobra. Save mnie nie interesuje w ogóle. Slimę sobie odpuszczę. Też nie będę z nimi walczył. Idziemy tutaj. Musimy zdobyć kilka kluczy, które nawet... Wow, zapomniałem o tym. Zapomniałem o tej pułapce. Nie no, szkoda tego. Może by dropło coś fajnego. Ajajajajaj, ciężko mi. Aj, pierniczyć to. Nie dam rady na klawiaturze. Nie ma szans. Eee, aha, tutaj jesteśmy. Gdzie mi tu plujesz? A, nie zobaczyłem go. Ale tam zaraz życie dropnie. O, już mam życie. I tu też powinno być, ale jego nie ma tutaj życia żadnego. No to nie powinno się otworzyć? A tu jest. To i tak musimy tu wskoczyć. Bo to jest klucz, który jest potrzebny do jednych drzwi. A do tych drzwi już wam pokazuję jakich. Które to były? Da się doskoczyć? Da się doskoczyć. Tak myślałem, że się da. Musimy wejść na górę tam. Wow, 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 ale udało się. Jakoś sprytnie mi się udało. No i do tych drzwi się. Do tych klucz właśnie był. Drzwi. Sara, och, Sara.
Where did you go? Gdzie poszłeś? Where are you going? Gdzie i do, dokąd zmierzasz? To mi von here. Coś tam, nie wiem, co znaczy dokładnie. Czy ty próbujesz coś tam prowadzić mnie? I need, I need it, I'm hunky buns, I'm taking you to the gates of paradise. Chcę zabrać go do jakiegoś tam super miejsca. Przejdź przez te drzwi, tacy jest all of my sweet, moi kochani. Coś tam jest blisko czegoś dobrego. Ale oczywiście to jest podpucha, ale nie będę wam zdradzał, sami zobaczycie. Zobaczycie, jaka ta postać jest. To i tak tutaj nic nie zrobimy, bo tu otworzy nam się nagle teleporter, ale i tak klucze nie posiadamy tutaj do tych drzwi, co zaraz się pojawią. Bo tam już będzie zaraz boss, właśnie jest, będziemy tam, będzie boss. Więc nam nic to nie dało. Tam pójście, znaczy odblokowaliśmy teleporter, zawsze coś. Tu chyba trzeba było iść. Tu byłby, tak, to był znacznik, który... O, chyba to, to, to było. Tylko którędy teraz trzeba było iść? Aha, dobrze, pamiętam, pamiętam, pamiętam. Tu się odblokuje i teleporter. Tak jest, tu się odblokowało. Nie wziąłem, nie pozbierałem tych... Um, moja wina. O, próbowałem się znowu zaciąć, ale jakoś darowało mi. I musimy tu przejść. Dobra, czy coś... Chyba mało kasy, potrzebuję więcej. Aj, slajmy. Ale one mnie denerwują. No, come on! Padnie na hita. No dawaj, dawaj, wybuchaj. Oj. Trochę źle. O, come on. No wybuchaj. Aj. Nie wiedziałem, gdzie się uda i nie wiedziałem, jak trafić. Lepiej bomb nie używam. I zdobyliśmy klucz właśnie do tamtych drzwi. Teraz możemy spokojnie wrócić. Pamiętajcie, żeby tutaj przekierować kamyki na inną stronę. Bo nie wejdziecie. Lepiej je przy ścianie dorwać i później to już łatwo się zabija je. O, właśnie w taki sposób. Teraz możemy spokojnie... Aha, nie możemy. Musimy wejść tu chyba jeszcze raz.
Dobra, na górę wejdziemy. I hop tu. I znowu musimy. Chyba tak trzeba było iść, nie? Bo może była inna droga. Ale nie pamiętam. Ja tak szedłem zawsze. Dobra, pozbieramy sobie tutaj kwiatki. Już jestem znowu, znowu błąd był. Musicie właśnie zrobić, przekierować ten kamień na niebieski. I tu będzie klucz. Teraz spokojnie będziecie mogli... Aha, zapomniałem. Musicie znowu wrócić do tej pozycji. Bo oczywiście nie otworzy wam się tutaj o. I tu jako nagroda będzie właśnie to. H P czternaście punktów. Powinien mieć już piętnaście spokojnie. szesnaście chyba nawet powinien mieć. Bo tam z innych przygód, ale... No mam czternaście. Postaram się teraz kupić piętnaście. Dobra. Hop. I teraz się przekonacie. O, Gillen Falcon. To zawsze się przydaje. Teraz poznacie naprawdę, kim jest Sara. May hi, story, kochanie Bonnet. Someone lies in wait to snatch me from you. Ktoś kłamie, żeby zabrać cię ode mnie. To się nigdy nie stanie. No, nic nas chyba tam nie rozłączy. Tego nie wiem, co mówię, sprawdzę, nie mogę przetłumaczyć. Almost there, just a few more, jeszcze kilka kroków i będziesz coś tam nasz, chyba nasz, taunt. I teraz ona do nas. Jestem nieśmiertelna. A i gorzej. I'm pissed. No one messes with Sara, nikt nie zadziera za and. And lives to speak of it. Kurczę, nie wiem, co to było znaczyło. Tam, że nie zadziera. No i oczywiście kazała nam ze swoimi gulami walczyć. Jak ja tych guli nie lubię. Ale dobrze, durne. Barany akurat pozwoliły, żebym... No chodź. Jeszcze jednego mogę ogarnąć. Akurat sam leci pod miecz. Cicho bądź. Jeszcze w... Oj, jeszcze waszym w ten kolce. Complete Warden Runner, you make to find snake. What, who are you? Kim jesteś? Lub czym jesteś?
Cieszę, że jesteś tu. A nie myślałem, has, że ktoś będzie mógł się tam chyba zmierzyć ze mną, czy coś takiego. Powinno zamienić się w coś więcej. I... What's, what's that? Co to? You're here to rescue Surfer Boy? Jesteś uratować tego chłopca? Za późno. Gunnar jest cały, jest cały mój. Przygotuj się na... na starcie, czyli tam wyzywa nas. I teraz zamieni się takie coś. To jest właśnie Sara. Musicie unikać tych pocisków. I teraz się pojawi. Żegnam. I znowu się będzie się pojawiać te kulki. Musicie tak biegać, żeby was to nie uderzyło. I teraz się pojawi dużo. O, chyba nie teraz. O, kurczę, no prawie. Dobra. Jest, udało się. Musicie trafić prawdziwego. Dobra, udało się. Ten jest prawdziwy. Kurczę, tamten był prawdziwy. Dobra, jest. Dobra. Jest dobrze. Mam cię. Zaraz nóż ci się pojawi. Dobra, spoko, jest git. Będzie teraz tu. Dobra, błąd zrobił. Się zawiesił tam. Uwaga, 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 uwaga. Jest, mam cię. Tu, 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 tu. O Jezu. Dobra. Ajajaj, nie dorwę go. Ajajajajaj, nie dorwałem go. Nie wiedziałem, gdzie się pojawi teraz. Ua! Uderzyło mnie. Dobra, jest. Jest nie najgorzej. Mamy jeszcze życie. Sześć hapsa, dobra, jeszcze nie jest źle. Mam cię. Wielki obleśny. Obleśnia. Stworzę. Nie lubię zgadywać tego. Nie wiem, jak to się... Wow, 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 wow. Be... Kurczę. Musiałem użyć jedną roślinkę. Jest, udało się.
Może jakbym miał pada. A, czy nie będę to. Może bym lepiej jakbym miał pada grał. Ale chyba bym lepiej grał. Na klawiaturze strzałkami jest trochę ciężko grać. No nie, nie powiem. Ciężko jest po prostu mi się obrócić po prostu. Widzicie, ja stoję, ja nie mogę po prostu ruszyć się. Muszę specjalnie myszką, on mi się musi obrócić. I tak mi trochę czasu zlatuje. Akurat to łatwo ominąć. Dobra. Gdzie się pojawi? Dobra. Kurczę, który to? Kiepsko. Ajajaj, no już mnie wywaliło. No, trafiłem. Oj, emulatorze, why mi to robisz? Kurczę, jeszcze się zapatrzyłem na ten emulator i teraz... Jest, koniec. Po niej. Uff, Sara has been została zniszczona, crushed. Giń, przeklęty demonie. Musimy uratować teraz Boniera. Dude, what are you doing? Co ty robisz tu? What I... Co ja tu robię? Gdzie jest Sara? No, Sara właśnie jest tu. Przez chwilę. Bonier, mój skarbie. I'm suffering in such horrible pain. Help, pomóż mi. Nie, nie pomaga jej. Dobra, oferowałeś moje serce. Ale on tego nie chciał. Co zrobiłeś nam? Teraz mnie wyzywa, że ja to zrobiłem. Zniszczyłeś naszą miłość. Obarcza nas winą. Żegnam panią. Nawet mi jej nie szkoda. Nie ginie. Welcome back, witam z powrotem, Alundra. So, co się stało? Bonier jest, jest cały? That's to pięknie. We should take this opportunity to kneel and praise the gods. Powinniśmy się dziękować Bogu, Bogom. Och. No i się obudził. Uleczyliśmy go z jego koszmaru. To dobrze widzieć, że Bonier wrócił z powrotem.
Gdzie jestem, gdzie jestem? O, Sara jest historią, but that's most excellent of this case. Dobrze, zna- kto to jest Sara? Was my dream. To była Sara z mojego snu. The Betty always wanted to land. Chciała zawsze dostać chyba na ziemię. But the Betty I couldn't have never have. Totally a fragment of imagination, but I my dream she was like totally real and total psycho. Była totalną, totalną wariatką. O, wstał. Szybko nawet. Alundra, dzięki stary. Bo tu ciągle mamy problem z, i to duży problem. Ojej, nie przeczytałem. Jakieś dziecko ukradło. Septek. Alas Bonnier, you guys are to correct whatever because of Sarah or she couldn't live with her curse any longer. Nadia closed her eyes on fire to open them again. No to już chyba powinien się wiedzieć po muzyczce, co się stało. Nadia zamknęła oczy i już więcej ich nie otworzyła. Jesteśmy bohaterami, ale śmierć Nadii wstrząsnęła całą wioską. Następny dzień. Nowe uzbrojenie, nowe przygody. Już w następnym odcinku. W tym odcinku wam dziękuję. Przepraszam za te problemy jak zwykle. Ale one są minimalne, chyba się da oglądać. No nic nie zrobię, po prostu emulator nie zgadza się z moim programem do nagrywania. Dobra ludzie, dzięki za uwagę. To był, to było Alundra i do zobaczenia już prawdopodobnie za tydzień dopiero. Więc hej, trzymajcie się i do przyszłego odcinka.